Twoja, to znaczy nasza obojętność krzywdzi innych. Ciągle w Polsce za mało mówi się o zjawisku przemocy, ciągle za mało reagujemy. Dzisiaj spotykamy się i odsłaniamy symbolicznie ten mural, który mam nadzieję, że będzie nam o tym przypominał na co dzień. Dzisiaj jest dzień szczególny, bo jest Międzynarodowy Dzień Walki z Przemocą, ale ja mam takie życzenie, abyśmy codziennie te 365 dni w roku o tym pamiętali i reagowali.
Z jednej strony jest to hasło, które no jest u góry i myślę, że jest czytelne, z drugiej strony jest sama forma, która to nie jest żaden obraz realistyczny, on jest czytelny, to jest jakby obraz figuratywny, ale pozwala na interpretację. I tutaj jak mogę powiedzieć, że w trakcie jak malowałem, to no rozmawiałem z mieszkańcami, z przechodniami, którzy właśnie chodzą chociaż tutaj, chociażby do sklepu. No i reakcje były różne, raczej pozytywne, ale cieszę się, że były, że ludzie nie przechodzą obojętnie. Tutaj i rozmiar, i te kolory. Taka była intencja, żeby on po prostu no, zatrzymał przechodnia na moment.
Przemoc to nie tylko przemoc fizyczna, przemoc w rodzinie to również przemoc ekonomiczna, przemoc psychiczna, a także seksualna. Chcemy tym muralem zwrócić uwagę osób, które być może nie doświadczają przemocy, ale są też jej świadkami albo ją dostrzegają w swoim otoczeniu, na to, aby reagować.